So we can be free. All the things you said, all the things you said, running through my head, running through my head, running through my head. All the things you said.
Pfister 811 to 85. pojazd prezentowany w tej serii. Jest to super samochód, który został dodany pod DLC Więcej Zbrodni i Finansów. Głównie opiera się na Porsche 918 Spyder, którego teraz widzicie na ekranie, dokładając niewielkie przeróbki, m.in. z tyłu samochodu. Pfister jest nowym najszybszym samochodem w grze, można powiedzieć, że deklasuje Banshee 900R. No i do tego ma całkiem fajne przyspieszenie, które jest jednym z lepszych w klasie super samochodów. Do tego Pfister jest również mało, przez co fajnie się nim steruje, bardzo dobrze trzyma się jezdni, no i na zakrętach wytraca mało prędkości. Dla mnie osobiście od teraz jest to samochód numer 1, chociaż na pewno sporo osób na numer 1 wybierze Proto, ze względu na lepsze przyspieszenie, ale tak naprawdę jest ono niewiele lepsze od Pfistera. Dlatego uważam, że najlepiej wybrać Pfistera, no bo warto poświęcić troszeczkę gorsze przyspieszenie dla o wiele lepszej prędkości maksymalnej. Do tego w mojej opinii i pewnie w <laughs> opinii większości z was Pfister ma bardzo ładny design, na pewno lepszy od futurystycznego Proto i myślę, że to kolejny argument za tym, dlaczego warto posiadać Pfistera. Mamy również ten samochód w dwóch wariantach, z dachem i bez niego. No i Pfister będzie też całkiem tani, no bo kosztuje 1 135 000 dolarów. No i jest to najtańszy z czołowych super samochodów w grze. No ale sprawdźmy teraz, jakie modyfikacje posiada. Do wyboru mamy pancerz, hamulce, zderzaki przedni oraz tylny, silnik, wydechy, klaksony, światła, w tym neony, tablice rejestracyjne, lakierowanie, tutaj mamy dostępny kolor podstawowy oraz dodatkowy, modyfikacje dachu, progi, spoilery, zawieszenie, skrzynię biegów, turbo, koła, no i na sam koniec szyby. No jak widzimy, Pfister ma bardzo dużo możliwości modyfikacji. No ale sprawdźmy teraz ten samochód na trasie drag, czyli po tuningu i zobaczmy, jakie czasy ten samochód osiąga. Najpierw sprawdzimy Pfistera przed tuningiem.
Pfister nietuningowany osiągnął czas 18 sekund i 9 setnych. No to teraz sprawdzimy samochód po modyfikacji. Pfister tuningowany osiągnął czas 16 sekund i 19 setnych. No to wpisujemy wyniki do naszych czterech tabel i porównujemy z wynikami innych samochodów. Mamy dwie tabele w klasie pojazdu przed i po tuningu, no i dwie ogólne też przed i po tuningu. Podsumowując, pierwszym plusem tego samochodu jest prędkość maksymalna, która jest najlepsza w grze. Drugim plusem jest przyspieszenie, które jest jednym z lepszych w super samochodach. Trzecim plusem jest sterowność. Czwartym plusem jest duża ilość modyfikacji. Piątym plusem jest cena, która jest tak niska, że aż za niska. Ja osobiście za ten samochód mógłbym zapłacić 3 razy więcej. Moja końcowa ocena to nic innego jak 10. Jeżeli macie inną ocenę i powód do jej obniżenia, no to napiszcie w komentarzu. Jaki będzie kolejny samochód? To wszystko zależy od was. Napisz w komentarzu, który z tych dwóch pojazdów chcesz zobaczyć w kolejnym odcinku. Jednocześnie zagłosuj w ankiecie, która jest na grupie, a link do tej ankiety macie w opisie, aby wybrać dwa samochody do tego obrazka, który też się pojawi w kolejnym odcinku.